Zlecenie na kuroliszka. Drugi raz nie będę pokazywać już zlecenia, bo już raz było pokazywane. Tylko chcę odnieść się. Kuroliszku, coś chciałem pokazać tobie. Spójrz teraz na jedną rzecz. Tu. Czekają na ciebie. Patrz, co ja trzymam w ręku. Choć jestem wiedźminem. Profesjonalnym i do tego ty mnie zmusiłeś. Albo tym łeb ci zjebie. Albo tym. A to jest srebro jak brzytwa. I będzie kurwa nacieranie na twoje gniazdo. Nie pomogą ani utopce, ani wiwerny, ani nikt nie pomoże. Możesz kurwa wzywać teraz utopce. One boją się tego. One boją się tego. Bo ja zabijam takie potwory, kuroliszku. Zasrane. Obszczany, obesrany. Wypierdolony gnojku śmierdzący.